Cześć, siemano, tutaj Felix, ty nagrywam, ale będę przejęzycał i jak teraz słyszycie, mam na pół, coś mi się tam dzieje, więc na to nie zwracaj. Łapę w górę i dobijamy 3 subskrypcji. Będzie może nowa gierka, może nawet Roblox, Roblox, hihi. No i dobicie pod tym odcinkiem z 5 łapek i te 30 subskrypcji, to na pewno będzie Roblox na 100%. Mówię wam. Jeśli chcecie, będzie Roblox. O, ten kuleczko ognia, bo mam ten nowy ten arenkę Pekka's Homes. O! Kolejna karta mi wypadła i ten jeszcze. Durer. Durerowo tego. Wiecie czego. Normalnie mały opening dzisiaj się dzieje. Dobra. Battle Day started. Clan Wars. Clan Wars. Dobra, nie, dzisiaj gramy zwykłe gry. Jak wiecie, nie mogę się tradować, szkoda. O, mogę więcej. A dam to. Moje dwie nowe karty. Fire Sprint. Nie będę dawać słabe i tak to jest i Inferno Tower. Mogę to dać, tylko nie wiem za co. To jest dobre dla mnie. Ja to lubię. Tylko bym sobie troszkę ulepszył. No to zobaczmy. Za co by tu dać? Okej, za bombera dajmy. Skąd mi się tu wziął Giant? Jak widzicie, deck mi się bardzo zmienił. To jest mój ostatni deck. Ja nie robię sobie decków więcej, ale po prostu tak chcę. Jest! Topeki aż 9. Fajnie, bardzo. Co się stało z moją kasą? Okej. Moja kasa gdzieś mi znikła. Uhuhu. Trochę słabo. No ale dobra. Rozegramy sobie zwykłe gierki. Teraz odcinki będą częściej, po prostu nie miałam zbytnio czasu. Musiałam robić rzeczy, teraz są wakacje, odcinki będą codziennie. Może, no nie, ale od 10 do 20 mogą być, no, mogą być codziennie lub nie, nie wiem, tak. Widzicie tego speeda? Widzicie, co tu się dzieje?
Kurde. Nie. Widzicie, ja nie lubię, jak tak speeduje ta gra, bo patrzcie, ja to przez to przegrywam, jak to speeduje tak. Przegrałem. Widzieliście, jak zespidowała gra? Mi tak speeduje dziwnie. Matko, 30 puszek. Ale że aż tyle. Wracamy do Barbarianu. Bardzo tu się traci puszki. Ja tak puszczam, bo to bardzo dobrze rozwala. Oni we dwójkę mocno biją, jeszcze mam Prince'a aż na ósmej, Pekkę na siódmej. O nie, dobra. Dobra, nieźle. Nie wiem, co robię. Dobra, minionsy na otwarcie. Wiem, że to dużo nie da, ale i tak można. XD w tym samym czasie ten. O, dobra. Miniony doleciały i rozwalone. Postawię sobie Inferno Towera na wypadek, żeby mi chronił, a ja będę atakował cały czas. Do tego potrzebny mi... Nie, dobra, nie. Może z Baby Dragonem. Dobra, daję, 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 daję. Daję Inferno Tower. Dobra. Szkielety versus szkielet. Dobra, to tylko jeden szkielet, nieźle. Dobra, ma większy level, więc sobie lepiej poradzą. Zniszczmy sobie tego Barbariana. Minions troszkę go zniszczą. No kurde, ta łyczka cały czas puszcza. Dajmy baby'ego. Małego. Mojego małego baby'ego. Dobra, znów Inferno Towera puśćmy. Skeleton Army. Dobra. Dobra, nie ma tych latających, więc możemy tak puścić. Giant i Pekka. Lub nie, nie, baby.
O, skeleton jest mega, nawet, no nie jest mega, ale jest po prostu dobry. Rozwalił mi wieżę. Rozwalił. Słabo? Nie! Nie! Dobra, przegrana kolejna znów pucharki w dół. Ale dobra, na tej mapie widać, że nie jest łatwo. Tutaj bym sobie ustawił inaczej. I 1000 puszek. Kurde. I stracone puchy. Szkoda. <clears throat> Jakby co to mam popity. Słyszycie? Też jestem z rana trochę, więc mnie tak słabiej słyszeć. Zwracajcie na to uwagę też. No. Inferno Tower chroni mi. Akurat ja polubiłem jakoś Inferno Towerka. Spadaj! <laughs> Nie, no wiedziałem, że to zrobi gościu. Wiedziałem, że da Army Skeleton Army. Co on zrobił? Odpalił tego. Royal Tower. To za Nubix. I ochronka. Dobra. I o ty. Ja tu czekam na odpowiednią chwilę. Pekę damy. Baby, baby. On może dać Skeleton Army. Dobra, nie da. Zdążył dać. Słabo. Ale dobra.
Dobra, infernotower. Znów. Takie S. Bo Prince'a rzuciłem, a on się tam zastanawia. Ha, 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 ha. Dobra, win. W końcu win. Silver Chest. O, jeśli mam dwie karteluszki, to wiem, co mogę zrobić. Sobie uzupełnić ten deck. <laughs> To remowuję, a to daję. A wreszcie pograjmy w klanie. Który deck wybieramy? Ten. Chyba może to będzie ostatnia gierka. Zostawcie łapkę w górę i subika. Dobijemy 30 subskrypcji. Pamiętajcie. Ten bierzemy deck. A siódmą, ja szóstą. Małyczka. Bomberka puści. Fireball. Dobra, rozwali mi tu. To jest wielka strata. Raw Battle. Nie dał rady. Dobra, to będzie przegrana. Może nie będzie przegrana, ale widać, że przegrana. Ja już tu zaatakuję, bo i tak tu rozwalę, no właśnie. Nie. Tak, przegram, przegram. Lecisz, muszkieterka. Czego tam był głos mieczy? Barbariansy, attacking, attacking.
O matko, widownia. Nie zauważyłem tego wcześniej. Dobra, już tam nie ma co. Ale okej. Już wiem, jak to się gra. Aha, drugi raz. Dobra. Nie wiedziałem. Kanona puszczę. Na ochronkę. A tu puszczę. Pyk, pyk. Snyt. On mówi sznyt. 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 On sznytuje. Tak można powiedzieć. Ale milion dajesz. Goblin Change. Change. Wiadomionko XD. A za tym Tombstone. Dobra, puszczę gobliny. Rozwalili mi wieżę, dobra, nie jest dobrze. Goblin Change. Aha, haha, twoje barbariany. Upoń. Twoje barbarianach już. Skeleton Army trochę źle rzuciłem, ale dobra, może być. <laughs> Dobra, jak widać nie zrobię tego, ale niech będzie. I znów zespidowało grę. Ja tego nie lubię, kiedy speeduję grę. I wulkan.